Cześć, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Moi drodzy, dzisiaj oglądamy sobie zestaw cztery zero jeden cztery trzy Bricktober Bakery. Zapraszam. Zestaw Bricktober Bakery został wydany w dwa tysiące piętnastym roku. Jest to zestaw numer trzy. Pozostałe mogliście oglądnąć tutaj, Wam dam linki, najpierw do pierwszego, później do drugiego filmu. No i zestaw w sieci Toys R Us w dwa tysiące piętnastym roku był dodawany do zakupów za określoną kwotę. Otrzymujemy tutaj, moi drodzy, piekarnię zbudowaną w mikroskali. Mogliście już u mnie na kanale zobaczyć hotel, mogliście zobaczyć dworzec kolejowy, a dzisiaj właśnie otwieramy piekarnię. No i wkrótce też przyjrzymy się sklepowi Toys R Us. Zestawy, jak wiecie, kupiłem w jednym z rzeszowskich sklepów z klockami. Ci, którzy nie oglądali poprzednich filmów, no to mogą sobie je zobaczyć, ale kurczę, zobaczcie, tutaj dość widzę solidnie to jest sklejone, no ale już sobie poradziłem. No dobra, moi drodzy, zestaw z dwa tysiące piętnastego roku. Znajdziemy w środku trzy woreczki. Jak widzicie, dwie płytki, które tworzą nam podstawę osiem na osiem studów. No i mamy, moi drodzy, instrukcję do budowy właśnie tej piekarni. Bardzo podoba mi się ta konstrukcja. No i teraz tutaj piekarnia, jak widzicie, zostanie zrobiona na rogu hotelu, a za dworcem kolejowym będzie sklep Toys R Us. No dobra, słuchajcie, biorę się za budowanie i zaraz oglądamy gotowy modelik.
I moi drodzy, tak po zbudowaniu prezentuje się piekarnia. Nie ukrywam, zeszło mi troszkę więcej niż z pozostałymi dwoma zestawami, no bo ten tutaj budowałem szesnaście minut. Mamy dwa pojazdy, jeden taki busikowaty pojazd na czterech kołach w kolorze bordowym, a drugi sportowy zielony samochód. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o piekarnię, mamy tutaj parasol z dwoma stołeczkami, jakąś choineczkę, kwiatuszki oraz latarnię. Na górze informacja w postaci tego tutaj banera, który tutaj imituje nam ten właśnie rogalik. No mamy również troszkę kwiatów, mamy wejście i tutaj widzicie chodnik oraz trochę zieleni. Tutaj nad mniejszym wejściem mamy również daszek. No i nie ukrywam, tutaj dużo czasu zajęło mi zbudowanie tych okien zarówno z przodu, po bokach, jak i z tyłu, no bo każde z tych okien składa się z trzech elementów. Jeżeli chodzi o tył, no to widzicie on wykonany w kolorach zielonych i niebieskich, podobnie jak cała ta piekarnia. No i tutaj z przodu też taka fajna, wypuszczona jakby klatka schodowa i na górze, moi drodzy, skośny dach. Jeżeli chodzi o piekarnię, no to doczepiamy ją do ulicy, tak jak to widzieliście z tyłu. No ale słuchajcie, ta piekarnia to myślę, że tutaj teraz powinniśmy przepiąć te piny technikowe i piekarnia wchodzi nam tutaj i tak prezentuje się, moi drodzy, cała uliczka. Do tego możemy dołożyć taksówkę, do tego możemy dołożyć dwa pojazdy. Tutaj jeszcze jest autobus i samolot, który sobie tutaj może stać gdzieś na tym hotelu. I tak prezentują się trzy zestawy. Moi drodzy, czterdzieści sto czterdzieści jeden, czyli hotel, czterdzieści sto czterdzieści dwa, czyli dworzec kolejowy i dzisiejszy zestaw czterdzieści sto czterdzieści trzy, czyli piekarnia. Na dzień dzisiejszy, słuchajcie, to wszystko. Jeżeli zestawiki się Wam podobają, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, zachęcam do kliknięcia w ten guziczek czerwony pod filmem. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć.